W tym roku obchodziliśmy 225. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja, pierwszej ustawy zasadniczej w Europie. Gmina Bobowa te obchody zorganizowała w Siedliskach w zabytkowym kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja. Po uroczystej mszy odbyła się sesja Rady Miejskiej, po której uczniowie ze szkoły w Sędziszowej zaprezentowali program artystyczny. Uchwalenie Konstytucji pokazuje nam, Polakom, że warunkiem pomyślności w kraju jest współpraca i zgoda narodowa, powiedział obecny na uroczystości wicestarosta gorlicki Jerzy Nalepka.
3 maja to przecież wydarzenie radosne w naszej historii i wtedy, kiedy się dokonywało, to była spontaniczna radość w Warszawie, wśród twórców konstytucji i wśród społeczeństwa. I wśród tej dzisiejszej radości powinniśmy pamiętać przede wszystkim, żeby nie marnować naszego dorobku. Dzisiaj możemy się cieszyć i wolnością, i rozwojem gospodarczym, który widać w każdej gminie, w każdym powiecie. Czasami tylko brak uśmiechu na twarzach ludzi. Trochę mało jest zadowolenia z tego, co już mamy, cośmy osiągnęli. No i oczywiście w tej radości nie wolno zapomnieć o jednym, że ten dobrobyt, który już osiągnięty jest i ten, który możemy jeszcze osiągnąć, wymaga narodowej, państwowej zgody w rzeczach najważniejszych.
Nasz samorząd co roku organizuje uroczystą sesję właśnie z okazji kolejnych rocznic uchwalenia Konstytucji 3 maja, która dla nas ma tak duże znaczenie. Jest dowodem na to, że podtrzymujemy te tradycje i dążymy właśnie do takich zachowań, do takich postaw, jakie były zawarte w Konstytucji 3 maja. Stąd dzisiaj ta sesja uroczysta w pięknym, zabytkowym kościele, tutaj w Siedliskach, gdzie modliliśmy się, jako dzisiaj też jest święto Matki Bożej Królowej Polski, ale właśnie też ta część patriotyczna dotycząca 225. rocznicy Konstytucji 3 maja. W naszej gminie oczywiście staramy się te tradycje podtrzymywać, stąd organizacja uroczystej sesji, którą tu pan przewodniczący dzisiaj też prowadził. Mogliśmy wysłuchać pięknej homilii, która zawierała właściwie wszystkie te elementy dotyczące dzisiejszego święta. No i dzieci, czyli młode osoby, które w swoim tutaj przedstawieniu pięknie się zaprezentowały, dzieci ze szkoły podstawowej w Sędziszowej, nielicznej można powiedzieć, ale bardzo prężnie działającej szkoły, pokazują, że ten patriotyzm jest im bardzo bliski, czyli nauczyciele wpajają, też rodzice, no a my jako samorząd Samorządowcy mamy oczywiście też obowiązek zadbać o to, żeby przekazywać im te wartości.
Obchody święta 3 maja w Łużnej rozpoczęły się od uroczystej mszy w kościele parafialnym. Po niej uczestnicy udali się do sali Gminnego Ośrodka Kultury na okolicznościowy koncert w wykonaniu uczniów zespołu szkół w Łużnej, Orkiestry Dętej oraz zespołu regionalnego spod Pustek. Obchody takich świąt są niezwykle ważne dla podtrzymania pamięci o historii, powiedział Kazimierz Krok, wójt gminy, wyrażając wdzięczność przygotowującym uroczystości.
Myślę, że tu by należało podziękować nauczycielom szkół podstawowych i szkół gimnazjalnych z terenu naszej gminy, jak również pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury za to, że chcą jakby uczyć młodzież pewnych wartości po to, żeby można było wystąpić chociażby w dniu dzisiejszym i przypomnieć obecnemu społeczeństwu o historii naszej Rzeczpospolitej.
Dopełnieniem uroczystości było złożenie kwiatów na cmentarzu wojennym Łużna Pustki, gdzie spoczywa ponad 1000 żołnierzy poległych podczas Bitwy Gorlickiej 2 maja 1915 roku.